Witam was bardzo serdecznie. No i w sumie tego filmu nie miało być, no ale jest. A dlaczego nie miało być? Bo znowu jestem chory. Ale to nieważne. Długo już filmu nie było, więc no dlatego nie chcę was stawiać tak przez długi czas. A co robicie pod ostatnimi filmami, to ja w to uwierzyć nie mogę. A więc zacznijmy może od tego, że pod ostatnimi filmami stawiacie ogrom łapeczek w górę. I ja nie wiem, czy, czy, czy co, czy jak, e, dlaczego, jak nigdy tak dużo nie zostawialiście. Powoli może zbliżamy się do tych stu subskrypcji, no ale taka aktywność to mnie mega zdziwiło. No więc w sumie dlatego chcę dla was nagrywać te filmy, jakby tak mnie wspieracie, no i serduszko ogromne dla was. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, no to link, nie link, w sumie w karcie macie. E, mm, no i no ogólnie wielkie serducho dla was. A więc może spróbujemy solówki. Okej. Tam już typeczek się na mnie czai. Więc szybciej tylko wełnka jest skupowana. A może zabudujemy sobie jako taką łóżeczko. No właśnie, w sumie tylko dlatego. Ja cię kręcę. Jestem nie w formie ostatnio, bo, bo ogólnie nie, dawno nie grałem w Bedwarsy. To ogólnie jest taką słabą opcją. W sensie słabą, to ja gram. Jest git, ale kurde, nie wiem co ja mam zrobić w sumie. Mam to skakać, to mnie weźmie, jeszcze spadnę. Dobra, let's go. Ja cię kręcę, nie naklepiamy chyba. Ajajajajaj, dobra. Lecimy teraz szybciuteńko do niego, zanim on przyjdzie w sumie do nas. Więc pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk.
I naklepiemy go, spróbujemy przynajmniej to właśnie zrobić, uczynić to. Ja cię kręcę, co to było? Dobra, let's go. No i niestety łóżeczka nie mamy. Cóż ja mogę na to poradzić? No ja cię kręcę, ale mnie aż się przestraszyło. Dobra, mamy sobie taką w sumie mapeczkę. No taką powiedzmy niezbyt, niezbyt, niezbyt. Ale no jest git. No cóż. Lecimy. Ja cię kręcę, jestem w formie. Ja cię kręcę. Dobra, lecimy. W ogóle jest ci zabudował swoje. O nie. Tu co białe, białe, białe nie ma, no właśnie. Tu mamy generator. Dobra. Tu lecimy. No, się bridge'ujemy sobie w sensie dalej. Ale fajne kile lecą. Ja cię kręcę. No, kile lecą. Co jest grane? Bo ja się kręcę. No to też jest.
No. Jeszcze wygram to areneczkę. No, tak jak mówiłam, nie jestem za bardzo w formie, bo dawno nie grałam. Co to są za kwiaty? Kurde. W sumie mogłam nie wyrzucać tych kwiatów. Dałem tam żółte. A w ogóle ci na żółty ma bazę. Rzucaj na tą bazę, co nie? Ja pierdzielę, dobra. Dobra, teraz wiem. Trzeba to zrobić mega szybko i zresztą mam całą mapę do przejścia chyba. Nie wiem. Ale sobie szybko to zrobimy i tak. Pyk. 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 Hmm. Czy to jest jeszcze być może? Może T. Dobra. Dobra, bawimy się, czemu by nie. Ja nie wiem, tu gdzieś żółtego blisko siebie, no ale nie wiem, nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, no nie wiem, kurde. Ale dobra, to. No, ja się jeszcze spadam, dobra, nie ważne. Mega z prędkością. Dobra. No i na. Yy, G G. Yy.
Nie, nie, lecimy dobra. Mam nadzieję, że mnie ogólnie spoczko słychać, bo no, no tak jak mówiłam, jestem chora i, i no. I tak teraz jest lepiej, ale no, wiecie, o co chodzi. A ktoś tu lubi robić jakieś dziwne rzeczy. Halo, no czemu ty tak robisz? Proszę cię. No i po co ty to robisz? Po co ty to robisz? A, pierdolę. Dobra, mam pomysł, mam pomysł, kozacki mam pomysł. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy szybko. Dawaj, dawaj. Dobra. Możecie już w sumie się namyślać, o co tutaj chodzi. Bo to w sumie nie jest ciężkie. Ale widzę. Ja pierdzielę, sama się zmuchłam i widzę. Ja pierdzielę, jeszcze raz napisałam, nie wiem. Co jest grane? I co on robi? Aj.